Wow, wow, wow. Cześć Marszał. O! Cześć Katie. Wszystko dobrze? O tak. Wspaniale. Jest może Ryder? Mam nagły przypadek. Ryder zabrał pieski na ćwiczenia ze spadochronem. Teraz ja opiekuję się bazą. O, dobrze. A kiedy wrócą? Trochę to potrwa, ale spokojnie, ja pomogę. Dzięki Marszał. Kociaki uciekły z klatki i biegają po całej zatoce przygód. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Nawet jeśli jestem tu sam. <grywa> Dzięki, że przyjechałeś, Marszał. Jeden z kociaków uciekł na plażę. Ruszajmy! <grywa> Hej, kici, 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 kici! Co teraz? <grywa> Zaraz wracam! Mam świetne narzędzie do tej pracy. Użyję łopaty rabla. Patrz! Uf, uf. Łopata! Proszę bardzo, Katie. Pięknie. Jeszcze trzy kociaki. Muszą gdzieś być w pobliżu. Tam jest następny. Złapię! O. Ja złapię! Ja złapię! Nie, ja złapałam! Ja złapię! Ja złapię! O, złapałaś mnie! <noise> Łaskocze! Tam! Czekaj, znowu mam dobre narzędzie! Upewnijmy się, że znowu nam stąd nie uciekniecie! Marszal się tym zajmie! Uf, uf. Sieć! Mam cię! Ojdź, przepraszam za to, Katie. Sieć! <noise> w porządku, marszał. Złapałeś też kociaka. Naprawdę? O Ojejku, złapałem! Hej, kici, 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 O nie! Kociak wypłynął na głęboką wodę. Zajmę się tym. Uf! Idziemy się na brzeg. Na wodny. Mam cię. Został tylko jeden. Ale wysoko wszedł. Do tego przyda się moja drabina. Drabina! Hej, kotku, a teraz schodzimy. U -a. U -a. Proszę jak go zdejmiemy? Chyba wiem, czyj sprzęt nam pomoże. <laughs> o, mam nadzieję, że nie wyłączy się w trakcie. Chcesz tym polecieć aż na samą górę? Oczywiście! Uf, uf, skrzydła! Oto pies, który lata! O, o, uf. Śniło mi się, że koty mówią. Dziwne. Wow! A to co? Hm? Wow! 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 Czy to Marsha? <laughs> Mamo, jest krzydła. I malutkiego, puszystego kocurka? Wow! Wow! Marszal, udało Ci się! Uratowałeś kociaki! <laughs> Też chcą podziękować! Jeśli masz kłopoty, to miałcz po pomoc! Naprawdę zadbałeś się o bazę, gdy nas nie było, ale dobry piesek.